I've been making raindrops, tick tock, non-stop, pulling all the strings of my heart again. I've been losing sleep 'cause I see you in my dreams. I don't wanna someone get me over it. I've been losing sleep 'cause I see you in my dreams. I don't wanna someone get me over it. I've been making raindrops, tick tock, non-stop, pulling all the strings of my heart again. I've been losing sleep 'cause I see you in my dreams. I don't wanna someone get me over it. I've been losing sleep 'cause I see you in my dreams. I don't wanna someone get me over it. I've been making raindrops, tick tock, non-stop.
Cześć, witajcie na kanale Monia Gotuje. Robimy dzisiaj roladę truskawkową. Słuchajcie, fajne ciasto. Chciałam Wam powiedzieć, że mam tutaj przygotowaną blachę, taką blachę z piekarnika, którą na maśle przykleiłam sobie do niej, którą na maśle, do której na masełku przykleiłam sobie papier do pieczenia, żeby się nie przesuwał, czyli stary, klasyczny sposób. I teraz na tej blasze poukładam sobie truskawki. Pokroję sobie takie ładne plasterki cienkie, żeby się później dobrze zwijało ciasto. Muszą być cienkie. I z tych ładnych, najładniejszych truskawek, takich największych, wykroję sobie takie plasterki i ułożę na blaszę. I potem przejdziemy do robienia biszkoptów i tym ciastem biszkoptowym, które przygotujemy, zaleję te plasterki i upiekę w piekarniku. O, teraz będziemy układać takie plasterki. Jeszcze się zastanawiam, czy tak, czy tak. A wydaje mi się, że chyba tak. Tak mi się wydaje. No niech będzie tak. Chodzi o jak się będzie lepiej zwijać, ale myślę, że tak. Chyba nie? Jak myślicie? Chyba tak. O, muszą być takie cienkie plasterki, żeby się dobrze zwijało. Nie mogą być grube. To sobie zostawię do zmiksowania, bo z reszty truskawek zrobimy taką żelkę galaretkową i ona pójdzie jeszcze do środka, oprócz bitej śmietany z serkiem mascarpone, to jeszcze pójdzie taka żelka truskawkowa.
Myślę, że będzie to dość ciekawe ciasto. Będzie ładnie wyglądało. Rolada. Rolada truskawkowa. Ale ładne truskaweczki, piękne. Ten jest za gruby, więc tego nie mogę kłaść. Dajmy, o. To możemy położyć, bo jest cienkie. O, i tu mamy jeszcze jedną taką cienką truskawkę. Bo cienką właśnie, ładną truskawkę, dużą, grubą. A cienkie kroimy plasterki. Wszystko mi się miesza. Nie wiem, czy mnie to w ogóle widać. Widać mnie na tej kamerze, dobrze. Mogłam troszkę to przesunąć, tak żebyście bardziej widzieli. O, to sobie dam tak. No, w tym momencie mnie widać, tak? Hej, hej. Widać mnie? O, tak. I układamy plastereczki. Cieniutkie plastereczki. Nie ma być ich dużo. Pomiędzy plasterkami musi się ciasto jeszcze zmieścić, żeby one się dobrze trzymały, te plasterki ciasta. I myślę, że tyle wystarczy. Nie chcę za dużo dawać. Chodzi o to, żeby też rolada ładnie wyglądała. <clears throat> Więc troszkę przesuniemy. O! Przesuniemy to wszystko, całe towarzystwo. Tutaj, o. Przesuniemy towarzystwo, to będzie lepiej. O, tutaj damy trochę wyżej, tu przesuniemy. Co się to porobiło? Coś mi się te truskawki... Nagle mi się zrobiło co? Mniej rzędów? Co to się tu podziało? Wiecie co, że naprawdę. Zrobił się jeszcze jeden rząd. No to zaraz tutaj coś dołożymy, wymyślimy. O, z takiej ładnej. One muszą być cienkie, żeby się dobrze wtopiły w ciasto, żeby się dało zwinąć. Nie było problemów. O. Cyk. Dołożymy tutaj jeszcze cyk. O, już myślę, że będzie dobrze. O. Truskawki mamy przygotowane i teraz resztę truskawek wykorzystamy do żelki, ale najpierw zabieramy się za ciasto. Truskawki sobie odłożymy i bierzemy się za ciasto. Zaraz do Was wracam. I słuchajcie, działamy dalej.
Tutaj mam przygotowane składniki na klasyczny biszkopt, czyli 6, taką blachę, jak widzieliście przed chwilą z piekarnika. Mam tutaj 6 białek, 6 żółtek. Oddzieliłam białka od żółtek, 2 łyżki oleju, 6 łyżek mąki tortowej, łyżka skrobi, mąki ziemniaczanej i 6 łyżek cukru, które za chwilę będę po trochu dodawać do piany, którą będę biła. A i oczywiście na początku klasycznie, standardowo i obowiązkowo must have, szczypta soli i ubijamy pianę z białek, jak przy klasycznym. I teraz jak piana nam się wstępnie, białka zrobiły, taką, zamieniły się w pianę, to teraz możemy zacząć dodawać cukier. Nigdy nie dajemy cukru na początku, tylko dopiero najpierw ubijamy białka i dopiero wtedy dodajemy po trochu cukier. Tak jak mówiłam, 6 łyżek. Po jednej łyżce stopniowo dodajemy. I ostatnią, szóstą łyżkę cukru. I teraz jak to pomiksujemy, będziemy dodawać po jednym żółtku, cały czas miksując, a potem olej.
Dodając, słuchajcie, olej i żółtka, obroty zmniejszamy na minimum, na jedynkę, żeby nie zniszczyć piany, która nam powstała. Bo słuchajcie, mamy paczkę, mamy sitko i teraz przesiewamy wszystkie sypkie składniki, czyli te 6 łyżek mąki, łyżka mąki ziemniaczanej i to wszystko. Bo proszku do pieczenia do biszkoptu nie dajemy. Przesiewamy. O, jeszcze tam jest trochę, żeby mąkę napowietrzyć. Przede wszystkim o to tu chodzi. Ok. I mieszamy. Delikatnie od spodu mieszamy. Piekarnik nastawiłam, już mam nagrzany na temperaturę 150 stopni z termoobiegiem góra-dół. Jak mamy ustawiamy z termoobiegiem, mamy termoobieg, włączamy, to oprócz grzania góra-dół, to musimy zmniejszyć temperaturę o mniej więcej 20 stopni. To znaczy, jeżeli mamy piec w temperaturze 180 stopni, to musimy ustawić 150-160, ponieważ termoobieg powoduje, że temperatura jest wyższa w piekarniku niż normalnie. No tutaj taka uwaga. Zawsze o tym pamiętajcie. Czyli ja mam temperaturę 150 z termoobiegiem góra-dół, czyli w sumie będę piekła w temperaturze 180 stopni. A nawet powiedziałabym, że 170. Bo mój piekarnik raczej delikatnie grzeje, nie osiąga jakichś zawrotnych temperatur, więc nie muszę tutaj jakoś uważać specjalnie. O, widzicie? I elegancko wszystko się już chyba połączyło i będziemy mogli ciasto wylewać.
Tak przygotowane ciasto wylewamy na przygotowane wcześniej truskawki, które mamy tutaj rozłożone na blasze. Już Wam pokazuję. O, tutaj mamy truskawki. I na te truskawki wylewamy ciasto. Jeszcze sprawdzam, czy aby wszystko się dobrze wymieszało, ale chyba tak. O. Wylewamy ciasto. Słuchajcie, i teraz tu nic nie skapło. Muszę zebrać. Tak przygotowane wylane ciasto musimy teraz, przygotowane wylane ciasto musimy teraz ładnie wyrównać, rozprowadzić. Jeszcze ładnie wyrównamy. Tak. Żeby było z każdej strony równe. O. Żeby później rolada była równa, a nie jakieś góry, doliny. Wkładamy ciasto i zobaczymy się, już ciasto będzie gotowe. Tak. Aha, jeszcze przygotujemy w międzyczasie, jak ciasto się będzie piekło, żelkę. Żelkę wsad truskawkowy. Ale pierwsze włożymy ciasto, żeby się piekło.
I czekamy. Tu mamy tak, słuchajcie. Mamy tutaj w szklance mam nasypaną galaretkę poziomkową. Ja mam akurat poziomkową, ale może być też truskawkowa oczywiście, jak najbardziej. Ach, to pięknie pachnie. I truskawkę poziomkową rozpuszczam mniej więcej w 100 ml gorącej wody. A truskawki, które mi zostały, zaraz zmiksuję blenderem. I później tą galaretkę, jak rozpuszczę, dodam do tych truskawek i razem wszystko zmiksuję. I to będzie nasza żelka. Tutaj mam 200 ml, więc daję tak, o, powiedzmy, że dałam 100 ml, powiedzmy mniej więcej. Najpierw to wymieszam. Jeszcze troszeczkę dodam wody. O, myślę, że tyle będzie dobrze. I mieszamy do rozpuszczenia się galaretki. Podłączam blender i będziemy blendować truskawki. Najpierw same truskawki trochę blenduję. Do tych truskawek wlewam rozpuszczoną galaretkę. I miksujemy. I mamy gotowe. Tu mam takie duże naczynie, które jeszcze wyścielę folią spożywczą. Jest. Wyścielone i wlewamy.
Mus, żelka, mus, można powiedzieć, że jest to mus, który musi stężeć. Tak się prezentuje. Mus wkładamy do lodówki do całkowitego stężenia. Ciasto nam się super upiekło. I teraz musimy wziąć i ciasto przełożyć na ściereczkę. Mam nadzieję, że mi się to uda. Tak jak jest. Nie zdejmuję papieru. Normalnie to bym papier zdjęła, ale nie mogę, bo by mi wtedy wszystkie truskawki zeszły razem z papierem. A jak wystygnie, to wtedy będzie ten papier mi łatwiej zdjąć. Więc biorę ciasto, czekajcie, żebyście widzieli. To wszystko przesunę. O, i z tym się przesunę tu. Przełożyłam ciasto na ściereczkę i teraz razem z tą ściereczką ciasto zawinę. O, żeby już później, jak wystygnie, żeby już nabrało kształtu rolady, żeby było mi łatwiej zwinąć. Bo to jakby wystygło tak na płasko, to by później popękało przy zwijaniu. O, i tak ciasto zostawiamy do wystudzenia. Witajcie ponownie. I teraz słuchajcie, tak, wystudzoną tutaj w ściereczce biszkoptową, znaczy samo ciasto. Tutaj żelka nam się już zrobiła elegancka, bardzo fajnie odchodzi od folii. Taka żelko pianka truskawkowa. A teraz tutaj ubijamy, tutaj mam śmietanę, 200 ml śmietany 30%, może być też 36 jak macie. Do tego mam 250 g serka śmietankowego, takiego kanapkowego. A może być też mascarpone. Ja akurat dzisiaj daję kanapkowy. I musimy to wszystko ubić <clears throat> na piękną, puszystą masę. A przed tym musimy jeszcze ubrać fartuszek.
Mamy packę. Śmietanka jest elegancka. Żelkę przecinam na pół, bo ją dajemy do środka, więc w tej postaci byłaby za szeroka i za krótka, więc musimy ją przeciąć na pół. Zawiniemy folię aluminiową. Myślę, że tyle wystarczy. Tak, tu mamy roladę. Zdejmiemy tą ściereczkę i papier i spróbujemy przełożyć bezpośrednio na folię aluminiową. Obrócimy tak. Delikatnie zdejmujemy papier. Gdzieniegdzie się niszczy, no to już trudno. Ale to już trudno. Tak. Na to położę folię. No bo sama folia aluminiowa by nam się mogła przykleić do ciasta, więc... A folia spożywcza, mam pewność, że mi się nic nie przyklei. Tylko najpierw ją trzeba otworzyć. To nie jest takie proste wcale. No, zobaczcie, jest. Mamy ją. O. No. Nisko to. Dajemy folię zabezpieczającą. Myślę, że tyle wystarczy, bo to chodzi głównie o środek. Tak.
Ciasto z tą folią musimy przełożyć, ale bez serwetki, już na aluminium. Czyli robimy tak. To ładnie, aż się ta folia przesuwa, no popatrzcie. Złośliwość rzeczy martwych. Złośliwość rzeczy martwych, nie? Można by rzec. Może się uda jakoś. Tak. I hopc. Jest. Mamy to. I teraz będziemy zawijać. Jeszcze sobie oczywiście wyrównam. Kładziemy masę, którą przygotowaliśmy. Tak. Całej powierzchni. Równomiernie. Tak. Teraz rozsmarujemy sobie ładnie masę dokładnie. Tutaj sobie zostawiamy taki brzeg, żeby dobrze się ciasto łączyło do końca. Tak. Przyjdzie nam żelka. Teraz wezmę sobie żelkę. Mam tutaj. Słuchajcie, wezmę sobie żelkę, jak mi się uda podnieść. A myślę, że tak. Delikatnie, delikatnie, ale skutecznie. O, i tu sobie kładziemy żelkę jedną. I tu jeszcze musimy dosztukować drugą. Więc sobie dotniemy. Myślę, że tyle będzie dobrze. Podniosę ją, czekajcie. Tak, mam żelkę. O, tu ją dosztukujemy idealnie. Tak? I teraz możemy się wziąć za zawijanie. Razem z tą żelką. O. Słuchajcie. Zawijamy delikatnie.
Pyk. No i zawijamy roladę w folię aluminiową. I tak przygotowana, zawinięta rolada musi teraz poleżeć trochę w lodówce, nawet na całą noc, żeby dobrze się związała, skleiła. A potem tylko posypać cukrem pudrem i możemy jeść. Dzięki, że zostałeś ze mną do końca. Zapraszam Cię na moje inne przepisy, na mój kanał Monia Gotuje.